Witam w kolejnym odcinku na kanale. E, zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że e, ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym, niczym w tym stylu. E, po prostu to są moje e, prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny.
Nie współpracuję z żadnymi brokerami i za żadne pieniądze, także proszę nie pisać do mnie na maila, nie wysyłać propozycji nawiązania współpracy, ponieważ nie jestem tym zainteresowany. Ja zarabiam na rynku, a nie na linkach afiliacyjnych. No siemanko, witam w kolejnym odcinku na kanale, z tej strony Jakub Inwestor. W odcinku o tytule Zawód Inwestor, analiza portfela na dzień dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No, powstaje taki odcinek, bo nieraz w komentarzach tam prosiliście mnie, żebym przeanalizował tutaj portfel tego twórcy, który jest tutaj jednym no, z najpopularniejszych twórców na polskim YouTubie finansowym. Jak widzicie, ponad sto osiemnaście tysięcy subskrypcji. Przy czym zaznaczę tutaj, że ja będę się odnosił w tej swojej analizie, analizie portfela tego twórcy do portfela umieszczonego w serwisie MyFund, w którym de facto e, można wprowadzić dane ręcznie, tak? Czyli teoretycznie można w ramach tego serwisu prowadzić sobie fikcyjny portfel. Więc ja tutaj będę się odnosił do tego portfela umieszczonego na tym serwisie. Natomiast no, takim ostatecznym potwierdzeniem tak naprawdę istnienia danego portfela to są screeny z rachunku maklerskiego, które na przykład ja zamieszczam na swoim kanale. Ja nie wiem, czy tutaj kiedykolwiek zawód inwestor podobne screeny ze swoimi pozycjami na rachunku maklerskim umieszczał. Natomiast no, to jest taka ostateczna pieczątka nad tym, że dany portfel istnieje. Jeśli ktoś jest tutaj pierwszy raz na kanale, to ja jestem inwestorem indywidualnym od trzynastu czternastu lat mniej więcej. Mam statementy tutaj na kanale po screenach z rachunku maklerskiego, że osiągnąłem zyski na naszej giełdzie ponad czterysta tysięcy złotych. Dodatkowo mam również serię w pięciu ruchach do dwóch milionów P L N, którą prowadzę od dwudziestego piątego listopada zeszłego roku. To jest obecnie do dnia dzisiejszego mniej więcej trzy i pół miesiąca prowadzenia tej serii, gdzie prowadzę taki mój portfel właśnie, to jest demonstrowane tam bardzo transparentnie, bo właśnie po screenach z rachunku maklerskiego. Obecnie stopa zwrotu tego portfela wynosi trzydzieści sześć procent. No dobra, no to i stałych widzów proszę oczywiście o kredyt zaufania w postaci łapki w górę, o komentarz w sekcji komentarzy. No i jeśli komuś się ten odcinek spodoba, no to zachęcam oczywiście do subskrypcji z dzwoneczkiem. No to lecimy z koksem.
No dobra, no tutaj mamy ten portfel publiczny zawód inwestor. A więc tak, na początek może tak powiem, co, co sądzę o tym portfelu generalnie. Powiemy, powiem sobie, po, powiem też potem, które, których spółek ja bym w życiu nie kupił, które tutaj są w tym portfelu. No i tak generalnie moje odczucia jakieś odnośnie tego portfela. Generalnie pierwsza rzecz, którą tutaj widzimy, ja sobie policzyłem przed odcinkiem, tutaj jest czternaście spółek aż w tym portfelu. Dodatkowo są jeszcze dwa E T F-y, czyli portfel można powiedzieć, że się składa z szesnastu pozycji, co moim zdaniem jest za dużą liczbą tak naprawdę, czyli tutaj mamy do czynienia z dość mocną dywersyfikacją, a już sam Warren Buffett, czy też inni wielcy inwestorzy, ale no Warren Buffett mówił, że dywersyfikacja jest tak naprawdę zabezpieczeniem przed ignorancją, czyli zabezpieczeniem przed niewiedzą. Także no nie wiem, czy tutaj twórca tego portfela chce się zabezpieczyć właśnie przed niewiedzą, że aż na tak dużo spółek tutaj postawił, no bo tutaj mamy do czynienia z kapitałem około czterystu tysięcy złotych, także to rozdzielenie tego na czternaście spółek plus jeszcze dwa E T F-y, no wydaje mi się, że to jest dużo za dużo i ja na pewno bym, zresztą no widzicie, jak ja te swoje portfele gdzieś tam układam, no to ja na pewno na tyle spółek bym nie rozłożył, bo to wynika z kilku kwestii. Przede wszystkim e, przy dużej liczbie spółek, tak, czyli powiedzmy powyżej dziesięciu, no to taki, pro, taki portfel jest ciężko kontrolować, tak, no bo ciężko jest jakby ogarniać jednocześnie czternaście spółek, e, tak, ciężko jest po prostu wszystkie raporty, wszystko kontrolować, po prostu mózg tak dużej liczby spółek nie ogarnie, gdzie kupić, gdzie sprzedać i tak dalej. I po prostu przy takiej liczbie yy, spółek moim zdaniem jest zbyt duży jakby rozgardiaż w portfelu, ale to jest moje gdzieś tam, moje gdzieś tam zdanie. Także jak, jak dla mnie to jest pierwszy błąd tutaj tego portfela, że jest za dużo pozycji. Yy, Także to jest pierwszy błąd. Jeśli chodzi o same spółki, które są tutaj w tym portfelu, bo ja też powiem szczerze, tych E T F-ów to nie będę gdzieś tam analizował, skupimy się raczej na tych spółkach z giełdy polskiej, tak? No to jeśli chodzi o te spółki, to raczej to są takie spółki, bym powiedział, średnie z plusem, czy dobre, dobre, średnie z plusem. To są generalnie niezłe typy tutaj w większości. To nie jest jakiś tak naprawdę zły portfel, to jest taki portfel, który moim zdaniem no, w perspektywie najbliższego roku może dać zarobić plus minus piętnaście procent. To jest mniej więcej taki portfel. E, tu jest dużo spółek takich e, dość dobrych, czy tak jak mówię, przeciętnych z plusem. Są też dwie spółki, których ja bym w życiu nie kupił i może od tych, które bym, których ja osobiście bym nie kupił, zaczniemy. Czyli tak, ja bym nie kupił w życiu spółki Asbis i w ogóle powiem szczerze, ja jeszcze tak parę lat temu rozumiałem jakby popularność tej spółki, bo tam akurat były sprzyjające czynniki dla, dla tego biznesu, natomiast obecnie ja szczerze powiedziawszy nie rozumiem, czemu tak wiele osób cały czas gdzieś tam fascynuje się tą spółką, bo ja tutaj widzę raczej duże zagrożenia w średnim, w średnim terminie dla tego Asbisu, czy to ze względu na spadek dolara, czy z kwestii też takich biznesowych, no bo tutaj jeśli chodzi o ten Asbis tak naprawdę, no bo tutaj mamy do czynienia z sytuacją na tym Asbisie, że w zasadzie kilka dni temu no jeden z insiderów, tak, Konstantinos Tsiamalis, zobaczcie, siedemnastego marca sprzedał poza rynkiem sto tysięcy akcji po dwadzieścia dwa złote. No to generalnie takie informacje no tutaj nie są oczywiście <laughs> optymistyczne, tym bardziej, że to jest dość spora transakcja, bo no sto tysięcy akcji po dwadzieścia dwa złote, no to jest równowartość mniej więcej dwóch, ponad dwóch milionów złotych. Równowartość takiej transakcji, tak? No to skoro tutaj insider sprzedaje po dwadzieścia dwa złote, no to moim zdaniem to jednak stanowi jakieś ryzyko. Widzicie, macie skład zarządu, no i tutaj jest ten Konstantinos Tsiamalis. Widzicie, ma tutaj funkcję dyrektora. No i on tutaj sprzedał akcję właśnie niedawno po te, po te dwadzieścia dwa złote. I generalnie moim zdaniem w chwili obecnej akurat ten Asbis zachowuje się dobrze, ponieważ no jest ta narracja o zakończeniu wojny na Ukrainie, a to jest spółka gdzieś tam e, ukraińska, tak? I yy, przez to jakby, yy, przez to jakby ona zyskuje w ostatnim czasie na wartości, tak? Natomiast generalnie moim zdaniem w takim średnim terminie to jeśli chodzi o ten Asbis, to tutaj szału nie będzie i ja bym w życiu tego Asbisu sobie obecnie nie kupił. Druga spółka, jakiej bym też nie kupił, na pewno nie kupiłbym, to jest spółka Introl i tej znowu spółki bym nie kupił ze względu na to, i tak, Introlu bym nie kupił, ponieważ tutaj na tej spółce znowu e, nie ma obrotów. No zobaczcie, jakie są średnie obroty na tym Introlu e, dzienne. No to jest, to są obroty na poziomie e, tak naprawdę w ostatnim roku e, dwudziestu tysięcy złotych.
Tak, to są dwadzieścia tysięcy złotych są średnie obroty. Ostatni miesiąc to jest w zasadzie osiemnaście tysięcy złotych. No to tak naprawdę tutaj wejście z jakimiś, wiecie, normalnymi pieniędzmi jest na taką spółkę <clears throat> niemożliwe. Dlatego też ja bym tutaj tej spółki no, nie kupił. No bo ja mam takie podejście, że w zasadzie można kupić za mniej więcej jedną piątą tych średnich dziennych obrotów, nie? Czyli jak ja bym chciał przykładowo ten Introl kupować, no to <clears throat> tak maksymalnie mógłbym tutaj mieć pozycję za cztery tysiące, także no w mojej, przynajmniej tak, tak wynika gdzieś tam z mojej, z mojej filozofii tutaj patrzenia na te e, obroty i na tą płynność, także no na pewno bym tego nie kupił ze względu na to, że po prostu spółka ma zbyt małe obroty, a takie wiecie, gdzieś tam inwestowanie za, w akcję jakiejś spółki za równowartość, nie wiem, roweru, no to mi się trochę wydaje e, niezbyt, niezbyt mądrym e, pomysłem. Jeśli chodzi o pozostałe spółki, no to to są spółki takie e, przeciętne plus, przeciętne albo dobre tak naprawdę. E, natomiast ja e, też, no widzicie, żadnej z tych spółek w moim gdzieś tam portfelu nie ma, ponieważ uważam, że większość z tych spółek w ogóle, które tutaj mamy, to są albo już typy takie, bym powiedział, mocno zgrane, albo takie, które no, nie mają jakichś nadzwyczajnych perspektyw wzrostowych, tylko no, mają jakieś, ale nie powiedzmy takie ogrom, ogromniaste, które zazwyczaj mnie gdzieś tam interesują. No z takich gdzieś tam moim zdaniem lepszych spółek w tym portfelu, które mogą się faktycznie, faktycznie dobrze zachowywać, to bym powiedział, że Dino może się dobrze zachowywać, chociaż obecnie no już ta cena, widzicie, jest czterysta siedemdziesiąt pięć złotych, no to też zobaczymy. L P P może się dobrze zachowywać, Torpol się może dobrze zachowywać. No i reszta jest taka, wiecie, że to może iść w dwie strony w zasadzie, czy X T B, czy Mobruk, no to na tym Mobruku też się będą kwestie gdzieś tam rozstrzygały odnośnie tych, tych, tych spraw z tymi karami i tak dalej, czy, czy oni dostaną, czy nie dostaną. Także, także to też jest taka spółka, że to może iść w obie strony tak naprawdę ten Mobruk. No tutaj będzie dużo zależało od tego, czy faktycznie oni pozyskają śmieci na te moce produkcyjne, nie? To się okaże. No z takich lepszych jeszcze spółek, które tutaj, no to Elektroteam, Digital Network, no to też są, chociaż to też są spółki no takie już w mocnych gdzieś tam trendach, dość tak bym powiedział mocno zgrane też, które moim zdaniem tak naprawdę za dużo już nie urosną. Ten Elektroteam i Digital Network, Dino, Cognor, Autopartner, Asseco.
S E E, no A B, no nie, no generalnie te spółki są powiedzmy, tak jak mówię właśnie, dobre, czy tam e, przeciętne z plusem, ale jakiegoś szału takiego tutaj specjalnego nie widzę. Nie będziemy ich analizować, bo tu jest za dużo spółek. Jak ja bym miał takie dokładne analizy każdej spółki robić, tak jak u mnie, jak wrzucam nieraz analizy, tam jak robiłem analizę na przykład C D Projektu, czy analizę Dino jak robiłem, czy, czy, czy Newagu, tak, no to te odcinki gdzieś tam po pół godziny, czterdzieści minut, jakbym miał tak analizować te spółki, to ten odcinek by z sześć godzin trwał, także aż tak dokładnie tego analizował nie będę. Jeszcze co jest drugim moim zdaniem błędem, bo pierwszy błąd to jest, że za dużo spółek jest, tak? Drugi błąd jest taki moim zdaniem, że tutaj struktura portfela mi nie odpowiada też. W sensie takim, że no, portfel jest tak ustawiony, jakby według twórcy tego portfelu, portfela X T B było najlepszą spółką na naszej giełdzie. No bo jest tutaj głównym koniem pociągowym tego portfela, no z czym ja się totalnie nie zgadzam, jeśli chodzi o mnie. Uważam, że X T B jest powiedzmy niezłą spółką, chociaż mającą swoje zagrożenia też, e, o których mało kto mówi, wynikające tak naprawdę z głównego źródła ich przychodów, które tak naprawdę w niektórych krajach to w ogóle jest nielegalne. E, bądź też jest zakaz reklamy, tak jak ostatnio tam w Hiszpanii dostali, tak? I tak dalej, i tak dalej. Także no, na X T B też bym tutaj e, uważał. E, I zdecydowanie to nie jest najlepsza spółka na naszej giełdzie, nie? Bo tutaj skoro jest postawione jako koń numer jeden, no to tak twórca tego portfela daje do zrozumienia, jakby X T B było najlepszą spółką na naszej giełdzie. Ja uważam, że X T B nawet nie jest w najlepszej dziesiątce. To jest niezła spółka, ale, ale tak jak mówię, ma też swoje zagrożenia i to wcale nie jest takie oczywiste zagranie to X T B. Jeśli chodzi o Kruka, no to Kruk moim zdaniem tym bardziej nie jest spółką numer dwa na naszej giełdzie, tak jak X T B jest spółką numer jeden, no to Kruk na pewno nie jest spółką numer dwa. To też jest spółka, no teraz wyskoczyły jakieś tam problemy z tą Hiszpanią, z tymi kredytami w Hiszpanii, tak. Także moim zdaniem, no tutaj zobaczymy, jak to, jak to będzie. W długim terminie to może być dobry typ, ale no w tym momencie osobiście myślałem przez chwilę, przez chwilę jakby o tym, czy, czy, czy Kruka nie umieścić w moim portfelu, ale tak sobie przeanalizowałem tą sytuację, że i też to, na co oni zwracali uwagę, że tak naprawdę jako spółka zyskiwali dużą przewagę gdzieś tam w tym świecie wysokich stóp procentowych, tak to nazwijmy, no a powoli jednak będziemy zmierzać do sytuacji, w której te stopy mają jednak spadać, więc, więc myślę, że tutaj Kruk może na tym gdzieś tam, tak jak zyskiwał, przy wzrostach, no to przy spadkach, idąc, idąc za tą logiką, powinien gdzieś tam tracić do konkurencji, tak? Digital Network, trzecia pozycja w portfelu, no to jeszcze to, to naj, z tych pierwszych trzech, no to to Digital Network moim zdaniem naj, najprędzej da się obronić e, taką pozycję. Elektroteam, Asseco, e, S E E, no tutaj powiedzmy, że te, te pozycje od trze-, trzecia, czwarta, piąta, tak, pomijając tego E T F-a, powiedzmy, że, że tutaj jest ok. Asbis, tak jak mówię, ja bym tego nie kupił. Dino, no Dino L P P, no to to są takie spółki w porządku. Mobruk, e, to jak mówię, to też w obie strony może pójść. A B, e, no to tutaj raczej spółka dobra jest też. Zobaczymy, jak to dalej będzie się rozstrzygać, bo też jest po mocnych wzrostach. Jeśli chodzi o Autopartner, to akurat to jest spółka w trendzie spadkowym aktualnie. Oni tam trochę mają problemy <laughs> z poprawianiem wyników już tam rok do roku. Więc no tutaj zobaczymy też, jak to będzie z tym Autopartnerem. Obecnie spółka jest w trendzie spadkowym, więc, więc no zobaczymy. Jeśli chodzi o Torpol, no to sam miałem Torpol w portfelu swego czasu, ale go sprzedałem. No moim zdaniem spółka ma jakieś tam perspektywy, chociaż to też e, tak naprawdę nie jest jakiś rewelacyjny typ. Cognor podobnie, a Introl, tak jak mówię, nie kupiłbym, bo za małe obroty. Reasumując, jeśli chodzi o ten portfel, jeśli podobają Ci się treści zamieszczane na tym kanale, możesz mnie wesprzeć, stawiając mi wirtualną kawę. Link do wsparcia w opisie. Jest to ważne, ponieważ nie współpracuję tutaj z żadnymi brokerami ze względów etycznych, a także ze względu na stosunek do wolności słowa. Chcę po prostu, żeby na tym kanale panowała jak największa wolność słowa, żebym mógł mówić, co mi się podoba tak naprawdę. No i jeśli chcecie mnie wesprzeć, no to zachęcam do wsparcia właśnie w taki sposób. Tu tutaj są dwa takie moim zdaniem błędy. Pierwszy błąd, tak jak mówiłem, za dużo spółek w portfelu moim zdaniem. No i drugi błąd, niewłaściwa struktura tego portfela, czyli no moim zdaniem jakby dobór gdzieś tam procentowy też tych walorów jest nieodpowiedni, w sensie no moim zdaniem przynajmniej nie te spółki są tutaj najbardziej, mają największy udział w tym portfelu, które powinny, tak? No tak jak mówię, według mnie X T B nie jest najlepszą spółką na naszej giełdzie, a, a ze struktury portfela tak to wynika, no bo na głównego konia pociągowego powinno się obstawiać spółkę, którą się uważa za najlepszą na naszym rynku. No tak przynajmniej ja to rozumuję. Także tutaj też z tą strukturą tego portfela się nie zgadzam.
No i co? Tak generalnie jako podsumowanie mogę tutaj powiedzieć, że moim zdaniem portfel jest niezły mimo wszystko, w sensie takim, że mimo, że uważam, że jest za dużo spółek, mimo, że uważam, że struktura samego portfela jest nieprawidłowa, czyli nie te spółki są dociążone, które powinny być, to mimo wszystko jakby portfel jest niezły, bo tak naprawdę moim zdaniem ciężko będzie na nim stracić. Raczej tutaj, tak jak mówię, widzę raczej, że tutaj będzie taki wynik w okolicach plus minus piętnaście procent w, w najbliższym, w najbliższym roku. Czyli to jest taki portfel, no powiedzmy przeciętny plus, nie? Czyli tam trochę, trochę lepszy od, od ulicy, bo tutaj faktycznie takich jakichś dużych błędów też, że ja tutaj widzę potencjał na jakąś dużą wpadkę, to, to, to moim zdaniem za bardzo nie ma. Może ten Asbis, tak jak mówię, że ja bym tego nie kupił, to, to może to. Może też Mobruk być takim, <laughs> takim tutaj gdzieś negatywnym akcentem tego portfela, jeśli tam te wyroki by zapadły nieodpowiednie. Także to, to są moim zdaniem takie gdzieś tam potencjalne słabe punkty. To ja bym tu widział ten Asbis i Mobruk. Autopartner, no chyba już, chyba już, no zobaczymy, może jeszcze trochę spadnie, ale, ale no zobaczymy, jak to tam wyjdzie jeszcze z tym autopartnerem, bo tam trzeba pamiętać, że jednak mamy trend spadkowy, także też w myśl zasady trend is your friend, no może, może się też tam podziać nieciekawie jeszcze. No dobra, no to cóż, dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku, co sądzicie o tej analizie. No i cóż, trzymajcie się, do następnego, no i cześć.